Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję źrebaka jednorożca kwiecistego z firmy Schleich Bayala 2020. Jest to klaczka i nazywa się Iris. Dostałam ją na moje urodziny 17 lipca od mojego taty. Została ona kupiona na stronie czaszazabawy.pl. Jest jeszcze tam dostępna, także łatwo możecie ją dostać. Jak widzicie, klaczka jest takiego koloru bardziej kremowego, ale raczej jest to maść siwa. Jej grzywa i ogon są koloru takiego morskiego. Ma ona na tej grzywie i ogonie mnóstwo kwiatów. Jak widzicie, najbardziej wyróżniają się te różowe różyczki, ale jednak nie ma zbyt dużo kolorów na tej grzywie i ogonie, tak samo jak jej matka, ale bardzo podoba mi się ten styl, jaki tutaj został zachowany. Właściwie ta rodzinka jest bardzo do siebie podobna i uważam, że ten źrebaczek jest naprawdę przesłodki i bardzo mi się podoba. Ogólnie te wszystkie detale są naprawdę śliczne, także jeżeli lubicie takie detaliczne konie, bardzo szczegółowe i takie bardzo bajkowe, no to naprawdę polecam, bo widać u niej naprawdę te wszystkie detale i uważam, że jest super.